Witamy Was w pokoju zagadek. Odnajdźcie w nim przepis na ulubione danie króla.
Piękny dzień, słoneczny, nad Bugiem, który się tutaj pięknie ścieli. W Drohiczynie spotykamy się z panią Joanną Korpysz z Nadbużańskiego Ośrodka Promocji Produktu Lokalnego. Jesteśmy w miejscu przepięknym i najpierw się do tego odnieśmy, pani Joanno, bo za nami Góra Zamkowa, bo sam Drohiczyn to mega historyczne, piękne miejsce.
No, w końcu miasto królewskie w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym ósmym prawa miejskie to miasto zyskało.
A historię ma dużo dłuższą.
E, tak, Drohiczyn ma bardzo długą historię. Jest jednym z najstarszych miast w Polsce. Jest jednym z czterech miast koronacyjnych. E, tak, tutaj odbyła się koronacja króla Daniela Romanowicza, e, ówczesnego króla Rusi.
Co to znaczy, że tutaj koronacja była, a czyja?
Gdzie to się zadziało?
A ta Góra Zamkowa, o której mówimy, zamku na niej nie ma, bo on w czasie potopu, tak, został zniszczony.
Jeżeli chodzi o naszą Górę Zamkową, nazwa jest nieprzypadkowa, ponieważ kiedyś, kiedyś na niej był zamek. Na pewno jeżeli chodzi o Drohiczyn, to jest must have, które musimy, musimy, musimy wejść na Górę Zamkową.
No właśnie, to chodźmy na taki spacerek wzdłuż Bugu. No właśnie, czyli po pierwsze, być na Górze Zamkowej.
Po pierwsze. Po drugie, musimy spłynąć kajakiem. Po trzecie, musimy...
A. Ale że tu?
Oczywiście,
A.
No tak, po Bugu.
oczywiście, oczywiście po rzece Bug należy koniecznie spłynąć kajakiem. Po trzecie, należy spróbować naszego lokalnego dania,
O, to, to, to.
Jakiego?
które nazywa się e, zaguby.
Zaguby. Zagu- ale nazwa śmieszna.
Tak, jeszcze nazwa śmieszna, nazwa śmieszna, ale od...
Zaguby. Zagubić?
Nie, czy niektórzy właśnie mówią, niektórzy mówią właśnie, że nazwa została zagubiona, ale udało nam się dotrzeć do etymologii tej nazwy.
Zagubić się w smaku.
I gub, gubać się, czyli kasać, zawijać. Zobaczycie, że rzeczywiście je zwijamy, więc, więc stąd
Jest, no właśnie. No bo to co to takiego te zaguby?
to jest ciasto pierogowe w środku z farszem z surowych, podsmażonych ziemniaczków.
I tylko ziemniaki tam?
Smak, no i cebulka, sól,
A czyli to tak można po...
Wege, wege danie.
wege, da, danie wege.
W, a czy wege to jest dobre, chociaż skwarek też pewnie jakby się dorzuciło, to by nie złamał kanonów żadnych kulinarnych.
E, można, aczkolwiek, można, aczkolwiek niekoniecznie. Może być daniem właśnie postnym, wegańskim, wegetariańskim.
Te zaguby, ja jeszcze nigdy ich nie próbowałam. Dzisiaj to jest mój first time. Ale zaguby to jest takie charakterystyczne danie dla tego regionu, prawda? No,
Zaguby zostały zgłoszone w dwa tysiące dwudziestym roku na ministerialną listę produktów tradycyjnych. Zaguby znane są tylko w Drohiczynie i ich okolicach. Sama nazwa i zaguby były tutaj znane od początku. W naszym ośrodku warto też zwrócić uwagę, że skróconą nazwą właśnie jest Zagubek. Nazwa ta pochodzi...
tego ośrodek, ten ośrodek się nazywa Zagubek.
Dokładnie, dokładnie, więc pochodzi właśnie od naszego dania y, tradycyjnego.
I tam można się tego nauczyć. Robicie warsztaty, można się nauczyć robić zaguby pod pewną presją w niskiej próbie, że wiesz, nie wyjdziesz, <laughs> jeżeli
To znaczy,
Jak nie, nie zrobię, a to trudno się robić, bo to się jakoś zawija, bo to jest takie jakby...
się nie nauczysz.
słuchajcie, jeżeli chodzi o samo e, przygotowanie zagubów, To jest naprawdę bardzo fajna, fajna praca, w sensie e, obieramy ziemniaczki, trzemy je,
Mhm.
Jak na placki.
gnieciemy ciasto, tak. Naprawdę zachęcam do tego, żeby robić samemu też zaguby w domu, bo to nie jest danie trudne.
Mhm.
Prowadzimy warsztaty dla wszystkich grup wiekowych, czyli już w zasadzie dzieci od szóstego roku życia radzą sobie świetnie w naszej kuchni warsztatowej. Zaguby mogą też być podawane do sztuki mięsa, czyli zamiast ziemniaków.
Aha, czyli jako, rozumiem, jako, mhm.
Też jako dodatek, może być daniem samodzielnym. Jest wiele, wiele możliwości, w których możemy to danie wykorzystać. W tej mniej zdrowej wersji możemy też podać wersję odsmażaną, która jest chyba najpyszniejsza.
Tak.
Aha.
A, właśnie.
To za, zawsze tam, gdzie najbardziej grzeszne to.
Ja się bardzo cieszę, że po pierwsze, że takie dania tradycyjne są na tych listach, bo dzięki temu te przepisy przetrwają, mamy nadzieję, gdzieś wieki i pokolenia.
Dokładnie, dokładnie.
I że są też młodzi ludzie i tacy jak na przykład Petros, którzy się nauczą robić coś nowego.
Chociaż to trzeba jakoś właśnie tak się zastanawiam a propos przetrwania, bo za ileś setek lat te wszystkie dyskietki, płyty, C D, dyski twarde padną, a to jest zapisywane, więc ja tak ostatnio się zastanawiałem, w jaki sposób to, to zapisać.
A jak to zapisać?
Jakieś może
No i w jakim?
Nie, po prostu musimy przekazywać przepis z
kamienne tablice powinniście przygotować i postawić tutaj z przepisem.
Z pokolenia na pokolenie.
pokolenia na pokolenie.
To jest sprawdzona metoda od początku e, ludzkości.
I tak, tak. I na pewno wtedy jest większa pewność, że ona nie zaginie. Dodatkowo też prowadzimy różne zajęcia pozalekcyjne jako ośrodek kultury w Drohiczynie, więc takie zajęcia w naszym ośrodku promocji produktu lokalnego też są, czyli staramy się przekazywać i takie mniej skomplikowane przepisy, i takie bardziej tradycyjne, tak żeby tych młodych zachęcać,
I młodzi się uczą
Co się
tak, zachęcać do gotowania.
tego? Chcą? Chcą
No o
I z...
się uczyć?
dziwo tak, jestem też zaskoczona.
O dziwo tak. Więc polecamy. Od, koniecznie trzeba odwiedzić to piękne miejsce na tej naszej podlaskiej ziemi. Drohiczyn. Z Bugiem, z Górą Zamkową, z potężną historią, ze wspaniałymi ludźmi i z kuchnią, a w kuchni zaguby koniecznie.